Jezus opowiedział swoim uczniom przypowieść. Spójrzcie na figowiec i na wszystkie drzewa. Gdy widzicie, że wypuszczają pąki, sami poznajecie, że już blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie te wszystkie wydarzenia, wiedzcie, iż blisko jest Królestwo Boże. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Jakie potężne, jakie groźne, jakie straszne, jakie obrzydliwe, jakie przerażające są bestie, które widzi i opisuje prorok Daniel, wyobrażające wszelkie złe potęgi przetaczające się przez ten świat. Ale chwilę potem Daniel widzi Boga w całym Jego pięknie, tak opisanym takimi słowami, jakie prorokowi wydawały się najodpowiedniejsze dla jego czasu, dla jego kultury, i widzi Syna Człowieczego, z którym Bóg dzieli się swoją władzą. I gdzieś pomiędzy tym opisem piękna Boga a przyjściem Syna Człowieczego jest niemalże wtrącone to zdanie o bestii, która została zabita i spalona, a reszcie bestii odebrano władzę. To są te bestie, które prorok przed chwilą opisywał tak szczegółowo, jako tak wielkie, tak niebezpieczne. Objawia się piękno Boga, przychodzi Syn Człowieczy, nie, nie, nie ma o czym mówić. Zabite, spalone, władza odebrana. Tak i wy, gdy ujrzycie te wszystkie wydarzenia, mówi Jezus w Ewangelii. O tych wszystkich wydarzeniach słuchaliśmy w poprzednich dniach. Ten fragment wieńczy właściwie mowę eschatologiczną Jezusa. Te wszystkie wydarzenia to prześladowania, to różnego rodzaju krzywdy, kataklizmy, wojny, konflikty, to zburzenie miasta świętego Jerozolimy i samej świątyni, to bluźnierstwa. Gdy ujrzycie te wszystkie wydarzenia, wiedzcie, że blisko jest Królestwo, że ja jestem blisko. A kiedy Jezus ma do czegoś przyrównać swoje przyjście, to przyrównuje je do, do nadejścia lata. Można się zapatrzeć na bestię, można się zapatrzyć w te wszystkie wydarzenia, przeoczyć nadejście lata, Królestwa, Boga z Jego pięknem i Syna Człowieczego.
Szatan w Mistrzu i Małgorzacie Bułhakowa mówi w pewnym momencie, że każdy otrzyma to, w co wierzy. To nieprawda. Ale Pan Jezus w Ewangelii mówi nam: szukajcie, a znajdziecie. Więc zdaje się, że może być tak, że każdy znajdzie ostatecznie to, czego szuka. Jeśli szukamy grozy i tego, co przerażające, i tego, co brzydkie, tego, co złe, jeśli w to się wpatrujemy, jeśli na co dzień zajmujemy się śledzeniem tego właśnie, to może być tak, że to właśnie znajdziemy ostatecznie. Przecież nie na to czekamy. Czekamy na królestwo, które jest jak nadchodzące lato. I to, co nam podpowiada pewnie dzisiejszy patron, święty Karol, to to, żeby tego nadejścia Bożego lata szukać w codzienności. W tej codzienności, w której wszyscy pewnie mamy tendencję, żeby nadmierną uwagę poświęcać bestiom, ich potędze i grozie. Szukajcie, znajdziecie. Każdy z nas znajdzie ostatecznie to, czego szuka w codzienności.